Z naszej fantastycznej podróży, kolorowej, głośnej, pełnej atrakcji, przywieźliśmy rękawicę Kessa. To jest dokładnie ta rękawica, którą my i Oskar, co mogliście zobaczyć w naszym odcinku, był torturowany w hamamie.
To integralny element rytuału w hamamie. Służy do głębokiego oczyszczania przez złuszczanie martwego naskórka. Zazwyczaj wykonana jest z naturalnych włókien, takich jak wiskoza, i ma chropowatą strukturę przypominającą papier ścierny. I tak naprawdę działa na takiej samej zasadzie. Dawniej rękawice wytwarzano z sierści kóz. Tak, tak, podobnie jak szczotki. Widzieliśmy, jak masażysta w hamamie używa rękawicy, znęcając się w przyjemny sposób nad nami. Jak można użyć tego narzędzia tortur w domowych warunkach? Po prostu. Trzeba tylko pamiętać, żeby nie pocierać rękawicą suchej skóry, bo można ją podrażnić. Najpierw bierzemy długi i ciepły prysznic lub kąpiel, a kiedy nasza skóra namięknie i nagrzeje się, to wykonujemy masujący peeling, zaczynając od dolnych partii ciała. Po prostu pocieramy skórę, aż się zaczerwieni i zobaczymy efekty naszej pracy, jak na plecach Oskara. Peeling rękawicą Kessa jest wspaniałym narzędziem w walce z celulitem. Nie tylko oczyści skórę, ale złuszczy martwy naskórek, poprawi mikrokrążenie krwi i limfy, a także przygotuje skórę na przyjęcie składników aktywnych zawartych we wszystkich kosmetykach pielęgnacyjnych.
Uwierzcie mi, było dużo piany, dużo ciepłej podłogi, dużo wody i naprawdę relaks. Polecam. Gorąco. Mamy dla Was dwie takie rękawice, czarną i białą. One w zasadzie się niewiele różnią. Czarna wygląda na troszkę grubszą. W naszym konkursie możecie wygrać taki zestaw, rękawica i mydło. W tym wypadku mamy mydło Aleppo. Może pamiętacie, w naszym odcinku pokazywałam Wam, jak robić mydło oliwkowe. Mydło Aleppo to jest właśnie mydło oliwkowe, ale z dodatkiem oleju laurowego, inaczej dodatkiem oleju z jagód wawrzynu.
Nasze mydełko ma 20% zawartość oleju laurowego. Zapraszam Was do wzięcia udziału w naszym konkursie. Rękawica i mydło może być Wasze. Śledźcie nasze media społecznościowe. Tam będzie cała informacja dotycząca tego konkursu. Zachęcam. Fajne nagrody. Kessa, Aleppo.